Porzuć swoje stare okulary do czytania. Tak, i okulary przeciwsłoneczne. Oto ostatnie okulary, jakich kiedykolwiek będziesz potrzebować. Przedstawiamy rewolucyjne okulary z automatycznym zoomem, oparte na przełomowej niemieckiej technologii optycznej. Zapomnij o drogich badaniach wzroku i czekaniu na nowe okulary przez tygodnie. Dzięki opatentowanym soczewkom LCD dostosowują się one do Twoich oczu w ułamku sekundy. Bez względu na to, czy patrzysz na telefon z bliska, czy na daleki znak drogowy, zawsze będziesz mieć krystalicznie czysty widok. To jednak dopiero początek. Nasze soczewki blokują 99,9% szkodliwego niebieskiego światła, więc możesz korzystać z ekranu przez cały dzień bez zmęczenia oczu. A gdy wyjdziesz na zewnątrz, automatycznie zmieniają się w tryb okularów przeciwsłonecznych, chroniąc przed oślepiającym światłem. Co z oprawkami? Wykonane z 6-gramowego lotniczego stopu tytanu są tak lekkie, że zapomnisz, że je nosisz. Odporne na pot, trwałe, z żywotnością do 50 lat, nie zsuną się nawet podczas intensywnego ruchu. Zwykle tak zaawansowana technologia kosztuje fortunę, ale z okazji premiery na naszej stronie oferujemy oszałamiającą zniżkę 50%. Dodatkowo masz dożywotnią gwarancję bez pytań. Ta cena premierowa jest dostępna tylko dla pierwszych 99 sztuk, a zainteresowanie jest ogromne. Nie trać czasu ani pieniędzy. Jedna para okularów, wszystkie problemy rozwiązane. Kliknij poniższy link, aby zarezerwować swój rabat 50%, zanim znikną.